Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaka jest różnica między zachowaniami obsesyjno-kompulsywnymi a zachowaniami stereotypowymi u osób oczywiście ze spektrum autyzmu? Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, to zostań ze mną do końca tego filmu. Najważniejszą informacją, którą powinniście zapamiętać, to zwrócenie uwagi na to, jaka je, jakie jest podłoże zachowań obsesyjnych czy kompulsywnych oraz jakie jest, zachow- jakie jest podłoże zachowań stereotypowych, zachowań rutynowych, ponieważ najważniejsze, co trzeba wiedzieć, żeby rozumieć zachowanie swojego dziecka czy swojego ucznia, jest to, że zachowania obsesyjno-kompulsywne, one u podłoża mają bardzo silnie zakorzeniony lęk. To jest ogromna potrzeba, ogromna potrzeba wykonania danej czynności ze względu na głęboko zakorzeniony, pojawiający się lęk u osoby w spektrum autyzmu. Na to trzeba zwrócić uwagę i należy zwrócić uwagę i zastanowić się, dlaczego występuje ten lęk, co zrobić, żeby go nie było, jaka jest przyczyna. Czyli teraz samo zakazywanie występowania tych zachowań obsesyjno-kompulsywnych nie ma żadnego sensu, ponieważ to zachowanie nie jest oderwane od rzeczywistości. To zachowanie ma swoją przyczynę, przyczynę u podłoża której jest lęk. I naszym zadaniem, takim zadaniem terapeutycznym czy rodzicielskim, wychowawczym, jest znalezienie przyczyny występowania tego lęku, a nie zabranianie tych zachowań obsesyjno-kompulsywnych, bo one mają swój cel. I to jest najważniejsze, co chciałam Ci dzisiaj powiedzieć. Zachowania obsesyjno-kompulsywne powinny nas zastanowić, dlaczego u dziecka występuje tak silny lęk. Natomiast zachowania stereotypowe, zachowania rutynowe, to są, to jest forma spędzania czasu wyuczona, jest to zachowanie u podłoża, którego nie ma lęku, jest to zachowanie, które sprawia osobie w spektrum autyzmu przyjemność. Jest to taka forma życia, bycia osoby ze spektrum autyzmu. Zatem mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do zastanowienia, dlaczego u Twojego dziecka występują zachowania obsesyjno-kompulsywne, a mogą one wystąpić już nawet niemalże u czterdziestu procent osób ze spektrum autyzmu. Dlatego tak, tak duża grupa osób w tym, z tym rodzajem zaburzenia powinna być szczegółowo diagnozowana i powinna być objęta taka refleksja nasza nad tym, dlaczego w tej grupie występuje tak silny lęk i jaka jest jego przyczyna.